W miejscowości Kaczyce, dziesięć kilometrów od Cieszyna, powstaje najdalej na południe wysunięta kopalnia węgla kamiennego w kraju. Uczestniczyliśmy w uruchamianiu stacji sprężarek zasilających maszyny wiertnicze i urządzenia odstawcze. Próba wypadła pomyślnie. Budowę kopalni rozpoczęto sześć lat temu. Do dziś wykonano sześćdziesiąt procent robót. Pomimo kłopotów z dostawami niektórych materiałów, głównie baterii do podziemnych lokomotyw i kabli energetycznych, prace przebiegają sprawnie. Ukończono drążenie i montaż urządzeń wyciągowych szybu zjazdowego. Gotowe są łaźnia na tysiąc pięćset miejsc, lampownia, stacja odmetanowania, kolejowe bocznice i drogi dojazdowe. Zainstalowany sprzęt prawie w całości krajowy. Trwa budowa zakładu mechanicznej przeróbki węgla i głębienie dwóch dalszych szybów. osiemset i dziewięćset pięćdziesiąt metrów pod ziemią wydrążono ponad trzy i pół kilometra wyrobisk i korytarzy. Napotkano trudne warunki geologiczne. Temperatura skał w przyszłym poziomie wydobywczym przekracza czterdzieści stopni Celsjusza. Jest jednak o co walczyć. Tutejsze zasoby węgla koksowego ocenia się na dwieście milionów ton. Grubość pokładów od jednego do czterech i pół metra. Przy projektowanym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku dobowym wydobyciu sześciu tysięcy ton eksploatacja węgla potrwa co najmniej osiemdziesiąt lat. Jak zapewnili nas górnicy, pierwszy węgiel z Kaczyc za dwa lata.